Dzień dobry, dzień dobry. Przywitasz się, Beatko? Dzień dobry. Zaraz się rozkręci. <laughs> Cieszy. Jedziemy dzisiaj karmić burosy. Buros to jest... Co to jest, Beatko, buros?
Osioł.
Osioł? No, to Beatka jedzie do swoich.
Naprawdę?
No bo ty jesteś tak uparta, jak to się mówi, uparta jak osioł, ze wszystkim.
O, zrobiłam screenshot pewnej informacji, to dla ciebie.
O. No.
Że Światowa Organizacja Zdrowia, WHO, wzywa do umieszczenia na opakowaniach z alkoholem ostrzeżeń przed chorobami nowotworowymi, podobnych do tych, jakie znajdują się na pudełkach z papierosami. Według raportu opublikowanego w piątek w Europie, alkohol jest przyczyną śmierci ponad 800 tysięcy osób rocznie.
To przy takim dużym natężeniu ludzi na świecie to 800, to Beatko, to jest nic.
No whisky. Rafał.
A nie podają, a ilu się wyleczyło dzięki temu?
Tak wyleczyło.
Ale ja, kiedy ja ostatni raz skosztowałem whisky?
No, a widzisz? No, ty byś skosztował, gdybyś nie miał, proszę ja ciebie, zakazu.
Jakiego?
No, ode mnie.
W życiu nie, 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 nie.
Nie wstydź się. Już i tak wszyscy piszą, że jesteś pantoflarz.
To każdy mąż jest pantoflarz. I tyle.
Masz zakaz picia alkoholu, wszystko w temacie. No.
No. Słyszycie?
No i będzie tak, zobaczysz, będzie na butelkach i później jak ktoś będzie chciał zaskarżyć, no to było na butelce znaczek? Był.
No to już się nie odwołasz.
No dokładnie, no.
Jedziemy do Arizony, moi drodzy. Niedziela.
Najpierw jedziemy po młodą.
Najpierw jedziemy odebrać córcię z koledżu, bo chce z nami jechać osła pokarmić.
Jak się dowiedziała, że chcemy karmić osły, to ona też. Osły jadą do osłów.
No właśnie. Mów za siebie.
A ja bardzo je lubię. Pamiętaj o takich rzeczach.
Dobra. To jest Summerlin, prawda? Czy to jest jeszcze Las Vegas tutaj to?
Rafał, tutaj skręcamy.
O, my tu skręcamy?
Tak.
No tak.
Trzeba skręcać.
A ktoś jakby przyleciał tutaj do Las Vegas, to tu na to lotnisko. Jak się nazywa?
Rafał, uważaj!
Widzę gościa, widzę, spokojnie. Jak się to lotnisko nazywa, Beatko? Harry?
Harry Potter.
Harry Potter. No nie widać lotniska, tam było, po prawej. To jest ten taki najgorszy kawałek drogi, co, Beatko, bo tutaj te roboty drogowe, a fajnie tak, wiecie co, jedziesz po córcie do college, zabrać ją ze sobą, no super. Oczywiście na silniku elektrycznym.
Ale dziury.
Dziury, bo ciekawe, kiedy oni to naprawią, to w ogóle Vegas jest cały czas w naprawie. A tam już pisze UNLV, Uniwersytet Las Vegas.
Ale to potężny, potężny kompleks jest, prawda? Czekaj, bo ja za tym in and out, tak? Muszę skręcić.
Na światłach.
O, i Spirit leci żółty. Spirit najtańsze linie chyba lotnicze, nie? Tu na tych światłach, tak?
No.
No właśnie, widzicie? I tu jest wjazd na college. Czekajcie, zaraz zobaczymy, czy młoda już jest gotowa. Wszędzie kura skrzynki, żeby dzwonić po pomoc w razie czego. Dobra, ty już se postój.
Papa, uważaj.
No bo on ma już czerwone.
No on ma, ale może pojechać. I co by było, jakby pojechał?
Batko, no to by zapłacił mandat, bo ja akurat kamerą nagrywam.
Mhm. No i ty też byś dostał.
Ale on większy. <laughs>
No. Ty byś jeszcze mógł zwalić na mnie, że ja nagrywałam jako pasażer.
O tak, właśnie. Wystawiłaś tak rękę i już. Dobra, zajedziemy, zobaczymy, gdzie ona jest. Bo tędy jest wejście do niej, prawda? Aha, muszę wyłączyć, bo jedzie policja. O, i tutaj Miśka ma swój ten pokój, znaczy mieszka w tym tutaj budynku.
Blokuj.
Idzie studentka nasza pierwszego roku. Trzeba wysiąść, rozprostować trochę nogi. O, szewronik. I co? I kasyno. O, jabłuszka. Oczywiście to jeszcze jest Nevada. A co w Nevadzie? Kolorowe kasyno, nie? Idę, muszę znaleźć moje dziewczyny.
Zabrał swoje rzeczy i wyszedł.
A co?
No bo ona mówi, że ty powiedziałeś, że my nie chcemy rachunka. Powiedziałeś jej? W życiu byś tego nie powiedział.
Czy ja w życiu nic takiego nie mówiłem. Coś mi się z kamerą dzieje, wiecie? I żona mi obiecała, że mi kupi nową, ale nie kupi mi nowej.
I bardzo dobrze ci się dzieje. Ja ci kupiłam na święta kamerę pod choinkę. Kazałeś oddać. Więc niech ci się ta zepsuje, to nie będziesz miał czym kamerować.
Wiecie? No to co? Widzowie cię zlinczują. Prawda? Dacie radę.
Tak, na pewno.
No Beata mówi, ja chodzę w podartych spodniach, to ty możesz nie mieć kamery. No. No i zaczynają się fajne tereny, zaraz będzie Arizona. Przejazd tutaj to już jest taki troszeczkę ekstremalny. Ostre zakręty, zjazdy w górę, na dół, gdzie Beatka już się boi, tak?
Patrz, jak wchodzimy ostro. Zaraz pogłaskasz se osła, to ci się lepiej zrobi. Tylko ponoć marchewką ich nie wolno dziadów karmić, tak? Tu jakie osiedla, co to za miasto jest? Kurczę, to jeszcze jest w Nevadzie. Needles chyba to jest, jak się nie mylę. Kurde, ale duże. United States Post Office pisało jakie miasto i nie przeczytałem. Tam jakieś bloki normalnie takie murowane, duże. W szoku jestem. Całkiem, całkiem fajne osiedla tu mają takie. Chodziki templariusze, koło zapasowe z boku samochodu. No rewelacja. Tu jak kostkowie zapylają. O, whipping bars, te lights z tyłu, co ma założone, widzisz? Jak se zasuwają po drodze? Tu historia Ameryki, co? Stary, prawdziwy Ford Bronco. A tu na terenach Mojave, plemion Mojave, jest taki resort właśnie z kampingami, bo my za chwileczkę przejedziemy Colorado River i będziemy w Arizonie. Nie, na tym stopie jeszcze prosto. Taki cały resort. A tu kaczki w stawie i se w golfa pykają. No i dobra, i teraz będzie zaraz Colorado River. Tu jest oczywiście kasyno, bo to jeszcze jest Nevada. To musi być kasyno. Patrz, nawet truck stop mają. O. Ale to przeważnie przy kasynach są dużych truck stopy. Okej. I mamy Colorado River i zaraz przeskoczy zegarek, Beatko. To będzie korek jakiś, bo jest na żółto. To jest Colorado River właśnie. No i w tym momencie zaczyna się następny stan, Arizona. Teraz tutaj jedziemy taką wąską drogą, bo to miasteczko Oatman to jest takie już zapomniane. Stare miasteczko, tam kiedyś były kopalnie, no to to miasto żyło. A teraz to zostało już jako historyczne takie miasteczko. No to powoli już dobiega nasza wyprawa, jeszcze 3 mile. Ale po drodze już ile, Beatko, widzieliśmy, kilka osiołków już stało przy drodze, nie?
No.
I patrzyły z tymi takimi obwisłymi uszami i te ich oczy takie duże.
O, już stoją sobie osły. <laughs> No to, moi drodzy, jesteśmy na historycznej drodze 66, tak? Tutaj na znaczku możecie zobaczyć. To kiedyś żyło, teraz już nie bardzo.
Patrz!
Jak wymuszają z samochodu, zobacz.
Zobacz, jak zaglądają! What the heck?
Patrz, jak do samochodów zaglądają. Karmią je tam.
Ja cię!
Zobacz, zobacz, patrz, patrz, patrz. Już gościu wysiadł, bo już lecą do nich, patrz.
Ja cię! Tam też są!
Malutki.
Patrz, Michela!
Zatrzymać się? Chcesz podejść?
To przecież to za chwilę ich będzie gdzieś więcej, to żebyśmy mieli dla siebie ich.
Tu patrz, ile tutaj ma ich.
Ja cię! Tam są też, tam musimy gdzieś stanąć. Tam są te, tam stoją po naszej stronie.
Gdzie? Ale nie masz jedzenia. Trzeba by było gdzieś jedzenie kupić dla nich.
Zobacz! Musisz się przytrzymać. Ja muszę wystawić rękę.
Ale nie masz jedzenia, bo...
No to co, chociaż pogłaskam.
There's also people behind us.
Nie.
No to co? Przytrzymaj się, pomału.
No to patrz, ile ich tam jest.
Pomału, pomału. No co odjeżdżasz?
Patrz, ile tu ich stoi. Kurna, tu całe...
Jakaś... Zobacz, zobacz!
Patrz tutaj, ile ich jest.
Ja cię, zobacz, jaki piękny! Ja pierdolę, jestem w raju.
<laughs> To co się nagrywa.
Ja cię!
Ale stare budownictwo. Zobaczcie, z kamienia. Historic Oatman, Arizona. Tu ludzie jeszcze mieszkają? Trzeba będzie gdzieś się w mieście zatrzymać. Trzeba będzie kupić jedzonko dla nich.
Dokładnie, wrócić. Chyba że tutaj będą gdzieś.
A masz gotówkę, bo tu nie ma internetu, żeby oni mogli kurwa kartą przyjąć.
Ja myślałam, że ty wziąłeś pieniądze.
Ja, Beata, nie widziałem pieniędzy na oczy już nie pamiętam kiedy.
O chłopie, a ja?
A ja?
A tu co jest za parking?
Ja mam $0 in my bank account.
Michela, ja też.
Patrz, ile ludzi tu jest. Tu nie ma gdzie zaparkować.
Nie, mamo, ty może masz jakieś centy, ja mam 0.00.
Ale tutaj nie ma żadnego domka.
A tu nie ma gdzie zaparkować. Patrz.
Ja cię.
Tutaj jest masakra jakaś.
Ja cię. No mówię ci, popatrz, tu można chodzić, tu trzeba gdzieś stanąć. Tu gdzieś staniemy, koło tego, o gdzieś tu.
Ale gdzie?
Albo tam za tym, Rafał, za tym pick-upem.
No to ruszamy na wycieczkę po Oatman.
No masz.
No i taka atrakcja. A tak osiołek zjada Harley'a. Uważaj, zachodzicie z tyłu.
Tak wygląda miasteczko Oatman Shooting Gallery. Na motocyklu musowo tu przyjechać. Takie miasteczko, gdzie osły wszędzie łażą. Nasrane wszędzie jest. No ale na tym to polega, nie? Na tym się robi pieniądz. Fajnie, fajna taka wycieczka. O, samochód zajoły nawet jest. I skurczybyk siedzi. A tu stary osioł z dużą klamą stoi gotowy. Je jedzenie dla nich przygotowane. I pomyśleć, że z Motobiedy Polonez też tutaj dojechał. Kurczę, szok. To dobrze przyjechać, o właśnie side by side'em sobie jeździć. Ale to miasteczko kiedyś było westernowym miasteczkiem. Tutaj właśnie górnicy rządzili. O. Cyk patrolowym. A tu pan samochodzik. Fajnie, nie? Fajnie. Tu kiedyś kupowali mokasyny. Widziałeś? No, fajnie. Tu albo cię przejedzie motocykl, albo trójkołowiec, ale to wam muszę pokazać. Stąd do Chicago, do Los Angeles jest 324 mile, do Chicago 2106 mil. Nie wiem, czy to widać. I stanie taki gostek na środku drogi i co mu zrobisz? I uparty jak osioł. Popcorn z ręki. Patrz, jak będzie tego gonił, pa. Tyłem i zaraz będzie go kopał. Skubany, agresor jest. To ona. Widzicie? Wyrwał dziewczynce normalnie popcorn z ręki. Depnął nogą. Patrz, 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 co zaraz będzie za akcja. Pa. Aha, pa. Widziałeś? Moje. I kopa, i kopa. Widziałeś, jaka agresywna? You have to be patient. That's their home.
Bless you.
No.
Osły zablokowały ruch <laughs> na ulicy.
Musimy posunąć tego, żeby mogli jechać, bo
A to co? Niech idą na pieszo.
Nie krzycz, chodź.
Gwiazdę szeryfa. Co? Żarcia dla osłów mam. To miasteczko kiedyś tutaj złota szukali w ogóle. Teraz to tu jest kurna kasa, nie to co kiedyś. No. O, Beatka karmi małego, tak?
No, on nie za bardzo chce.
No bo one coś słodkiego by wolały.
No ta ona tak jak ty, słodki Maciek.
Mówię, takie miasteczko w górach. Kurczę, kochani, warto, jak jesteś niedaleko, warto przyjechać sobie. Jest taki pelet wysypany, one ten pelet jedzą. Tutaj jak się jedzie w Nevadzie, to tej fotowoltaiki to jest mnóstwo. Mnóstwo na tych pustyniach porozkładane tych paneli. Może i one organizują jakąś energię. No skoro jest ich 10 kilometrów na przykład, no to coś wyprodukują, nie? Zobaczcie, ile tych paneli jest. Z tej i z tej strony one się przesuwają, wiecie, one tak się przekręcają, tak jak słońce idzie. To one za słońcem są ustawiane. Ciekawe, ile to produkuje w ogóle prądu. A my wracamy zjeżdżamy na Henderson, Las Vegas. I już praktycznie zaraz będziemy u Michelki w koledżu. Pójdzie, bo ma mówić, że bardzo dużo nauki, bo we wtorek ma jakieś egzaminy. A my cyk i już jedziemy. No i jest! Las Vegas. Wycieczka Burros, Batko wykonana? Zmęczona jedna, druga też tam śpi. Akcja wymęczenie. Była. Pogłaskać osła było. Pogłaskać osła. I tu wjeżdżamy od strony Henderson, czyli od południowej, tak południowo-wschodniej strony do Las Vegas. I pięknie widać całą dolinę i te wszystkie domy i trójkołowca. Byliśmy sobie zjeść bardzo pyszne kanapki. Ja sobie wziąłem z tuńczykiem. Sałata, cebula, szpinak i provolone cheese. Zapieczona Beatka z samą tuną. Sałata, cebula. Co ty bierzesz jeszcze? Pieprz, sól, majonez i ocet.
Majonez i ocet.
Bardzo dobra kanapeczka, bardzo ładna, czysta knajpka, bardzo ładna. No i zleciała nam niedziela, tak, Beatko?
No.
Pogłaskałaś se burowski?
A ty?
<laughs> Kurde, ja wam mówię, nie, Beatka nie widziała tego. Było takie zdarzenie, szła dziewczynka mała i miała popcorn, ale taki oblewany lukrem. I wyjęła sobie do buzi, taka mała, ile ona mogła mieć? 4-5 lat? Nie, no może. I podszedł osioł do niej, tak zaglądał, co ona tam ma. I ona tak sięgnęła potem po... Wiecie, jak sprytnie wyrwał jej tą torebkę z tym popcornem z ręki? To upadło na ziemię, on kopytem nacisnął, rozerwał tą torebkę, ten popcorn na środku ulicy się rozsypał. Drugi chciał podejść, to zapytajcie Beatki, jak może nagrałem wam to, jak właśnie tam atakował, tak stawał dupą i kopytami, i kopytami odpychał. Ruch zablokował, ale byłaś, widziałaś chyba to, jak on zablokował.
Ja nie widziałam tego. Ja widziałam, jak ruch zablokował, ale nie widziałam, jak kopytem tam pchał czy coś.
No, pchał, pchał, skubany. No i tak sprytnie jej tą wyrwał ten popcorn, że szok. Myśmy to mieli tam dla nich jedzenie, ale one przeżarte tym, one by coś innego zjadły z chęcią. No ale dzień minął, wracamy do domku, zachód słońca przy naszych usypkach jest ładny. Także taka to była, moi drodzy, nasza niedziela dzisiaj, tak, Beatko? Tak. Niegadatliwa, moją Beatkę głowa bolała, bo była głodna. Zjadła jakiś tam guzik warte coś tam rano. No i później ją bolała głowa trochę.
Bo myślałam, że po drodze zjedziemy na może jakieś jedzenie, a nie było już gdzie. Tam było typowa pustynia.
Ale jedno co fajnie to tak. Pogoda była bardzo rewelacyjna, cieplutko, fajnie. Miasteczko oblegane w weekendy jest strasznie. No najciekawsze jak jest, jakże tam polonezem dojechali, nie? Starym. Byłem, zobaczyłem, było fajnie. Także trzymajcie się i od jutra ciężarówka, <laughs> moi drodzy, następne odcinki z ciężarówki. Ode mnie macie cześć, Beatka?
No bye.
No bye. A nie ma tego A to tylko w twoich, tak? No dobra. Żmija.